Algorytm porównywania dwóch tekstów. Widzimy tutaj szkolną definicję znalezioną w jednym z podręczników do szkoły ponadpodstawowej dla informatyki. Algorytm polega na tym, że aby sprawdzić, czy dwa wyrażenia tekstowe są sobie równe, wystarczy porównywać kolejne znaki, zaczynając od pierwszego znaku każdego z tych tekstów. No i albo dochodzimy do momentu, w którym te znaki się nie zgadzają i wtedy uznajemy, że te dwa teksty nie są takie same, albo dochodzimy do końca i wszystkie znaczki są odpowiednio równe. Wtedy uznajemy, że te dwa teksty są takie same. Zobaczmy to na przykładach. Załóżmy, że mam dwa wyrazy. Wyraz S jeden i niech to będzie wyraz masa i wyraz S dwa i niech to będzie wyraz maska. Czy zgodnie z definicją algorytmu, którą widzieliśmy wcześniej, ja muszę porównywać kolejne znaki? No, niekoniecznie. Wystarczy najpierw sprawdzić długości tych wyrażeń. Czyli dobrze by było może gdzieś na samym początku naszego programu sprawdzić, czy długość tego wyrażenia S jeden jest dokładnie tym samym, co długość tego wyrażenia S dwa. Czyli czy mają tyle samo znaków. I teraz to jest pytanie, na które można uzyskać dwie odpowiedzi. Mianowicie nie. I tu mamy taki przykład. Tu jest pięć znaków w masce, a w, w wyrazie masa są cztery. No i jeżeli tu uzyskuję odpowiedź, że nie, no to od razu odpowiadam, że te dwa wyrazy nie są równe, nie muszę porównywać żadnych y, znaków kolejnych. Natomiast na to pytanie też można odpowiedzieć tak. No i załóżmy, że kiedy odpowiem tak. No, w przypadku, gdybym miał, załóżmy S jeden, niech to będzie sobie wyraz mama, a S dwa, no niech to będzie sobie wyraz mata, prawda? Obydwa te wyrazy mają cztery znaki, więc odpowiedź na pytanie, czy ich size się zgadza, no dostajemy tak. No i wtedy rzeczywiście trzeba porównać znak po znaku, taki jest algorytm. Co ja bym zrobił? Porównałbym pierwszy znak pierwszego wyrażenia z pierwszym znakiem drugiego wyrażenia. Zgadza się. Drugi zgadza się. No i dochodzimy do tej literki trzeciej, czyli trzeciego znaku. No i tu mamy literkę M, a tu mamy literkę T. Nie zgadza się. I jak znalazłem różnicę w literkach na poszczególnych pozycjach, no to odpowiadam na pytanie, że nie, to nie są te same wyrazy, dalej nie sprawdzam. Koniec. Znalazłem różnicę, dalej nie sprawdzam. Natomiast może się tak zdarzyć, że tu będzie mama i tu też będzie mama.
No to w takim razie wszystkie odpowiednie literki będą takie same. Dojeżdżamy do końca tych wyrażeń, no i stwierdzam, że rzeczywiście te wyrazy są takie same. Z tego wszystkiego wyłania się nam taki obraz. Pytamy się, czy zachodzi taka równość. To znaczy pytamy się, czy te dwa wyrazy mają dokładnie tyle samo znaków. Jeśli nie, no to ja od razu wiem, że to nie są te same wyrazy. Natomiast jeśli tak, no to sprawdzamy literka po literce, odczytując kolejne znaki tych dwóch wyrażeń i sprawdzamy, czy one są sobie równe. I albo znajdujemy pierwszą różnicę, tak jak tutaj przy słowach mama i mata, i stwierdzamy, że te wyrazy są inne, nie są sobie równe i przerywamy pracę, albo dojeżdżamy do końca i wszystko nam się zgadza. Wtedy stwierdzamy, że te wyrazy są sobie równe. Nie będę tego zapisywał formalnie w postaci schematu algorytmu, ale z tego, z tej prostej analizy wyłania się nasz, powiedzmy, sposób postępowania. Tyle, że w programie, żeby na końcu wyświetlić jakiś sensowny komunikat, to ja sobie ustalę, czy wprowadzę taką dodatkową zmienną. Roboczo sobie nazwałem ją są równe. To będzie zmienna, która będzie przyjmować tylko dwie wartości. Albo będzie to prawda. Wtedy domyślamy się, że to będzie oznaka, że te dwa wyrażenia są sobie równe. Albo wartość to będzie fałsz. No wtedy oznaczać to będzie, że te wyrażenia nie są sobie równe. I w zależności od wartości tej zmiennej na końcu programu wyświetlę oczywiście komunikat, że te wyrażenia są takie same albo że te wyrażenia nie są takie same. To będzie jakby moja flaga oznaczana no właśnie taką zmienną. To jest zmienna typu bool, czyli zmienna logiczna i na samym początku programu będę zakładał, że te zmienne są sobie równe. Jeśli tylko natrafię na powód, dla którego one nie są równe, to ustalę tą zmienną na wartość fałsz. Zacznijmy kodować. Zanim zaczniemy kodować, jedna uwaga. To jest moja propozycja implementacji tego algorytmu. Zasada jest taka, żeby jak najbardziej ułatwić zrozumienie tego i przełożenie algorytmu samego na kod, który tutaj zaraz powstanie. Można to zapisać na różne sposoby i już. Zacznijmy. Deklaruję dwie zmienne typu string. Niech one się nazywają S jeden i S dwa. I spróbujmy to wczytać z klawiatury. Takim najprostszym sposobem, który znamy. Czyli wyświetlę jakiś komunikat.
Podaj wyrażenie S jeden, załóżmy. Na razie to będzie wyraz, potem to sobie zmienimy. No i wczytam wiadomo jakim poleceniem, czy właściwie strumieniem, to S jeden z klawiatury. Analogicznie zrobię dla S dwa, sobie skopiuję, podaj S dwa, wczytaj S dwa, mamy. Zadeklaruję też zmienną właśnie tą, o której mówiłem, to jest zmienna typu logicznego. Nazwałem ją sobie są równe i przyjmuję na samym początku programu, że to jest prawda. Czyli zakładam, że te wyrażenia są równe, tak? Na samym początku programu. I w momencie, jak natrafię na jakikolwiek powód, dla którego one nie będą równe, to tą zmienną ustawię jako fałsz. Po prostu. I w zależności od tego, czy ona jest prawdą, czy fałszem, na końcu programu wyświetlę odpowiedni komunikat. Zadajmy teraz pytanie, czy długości tych dwóch wyrażeń to jest to samo. No to ja zrobię zwykłego ifa. Jeżeli długość tego S jeden to jest dokładnie to samo, co długość tego S dwa, no to powinienem w tym miejscu sprawdzać znak po znaku, tak? Jeżeli długości się zgadzają, no to ja po prostu znak po znaku powinienem sprawdzać. To ja sobie na razie w komentarzu tu napiszę, sprawdzam znak po znaku. I na razie się zajmę tym, co będzie po else. Napisałem else, to znaczy, że w miejscu, w którym jest kursor, znajdę się wtedy, gdy te dwa wyrażenia nie mają tej samej długości. A jak one nie mają tej samej długości, to nie mogą być takie same. Nie muszę sprawdzać żadnych znaczków. To ja od razu moją zmienną, którą sobie przed chwilą wprowadziłem, ona się nazywa są równe, ustawię jako fałsz. To będzie oznaczać, że te dwa wyrażenia nie mogą być tym samym. No to zauważmy, że ja już mogę sprawdzić ten program w jednym przypadku. No bo jeśli ja teraz na końcu zrobię jednego jeszcze ifa i się zapytam, czy są równe, jeśli tak będzie, to wyświetlę komunikat, ten już końcowy. Załóżmy, że on będzie brzmiał wyrażenia są takie same. Else, czyli w przeciwnym wypadku, napiszę, że wyrażenia nie są takie same. To skopiuję sobie tutaj. Wyrażenia nie są takie same. I teraz załóżmy, że ja to uruchomię i podam dwa wyrażenia. Niech to będzie masa i masakra.
Długości tych wyrażeń nie są takie same. I od razu mam wynik. Ja nie muszę nic porównywać, tak? I widzimy, w linijce jedenastej sprawdzam, czy długości tych wyrażeń są takie same. Ten warunek nie jest spełniony, więc ląduję tu, gdzie jest podstawienie są równe false. Sprawdzam, czy są równe. Nie, no bo to jest fałsz. No więc wyświetla mu się komunikat, wyrażenia nie są takie same. No i mam. Czyli w przypadku, gdy długości tych wyrażeń nie zgadzają się, nasz program już działa. Nie sprawdziłem jeszcze żadnych odpowiednich znaczków. No to teraz muszę się zająć tym przypadkiem, w którym te długości są takie same. To znaczy tu. I co ja zrobię? Dokładnie to, co sobie zaplanowałem. W pętli odczytam kolejne znaczki z pierwszego i z drugiego wyrażenia i je porównuję. To ja to zrobię. Żeby przeiterować przez całe wyrażenia, no to użyję pętli for. Pętla for powinna mieć zmienną sterującą, którą sobie gdzieś tutaj zadeklaruję. Wcześniej niech to będzie i. No to robię for. Zacznę od pozycji i równej zero, no bo pierwszy znak każdego stringa ma pozycję równą zero, a ja chcę zacząć od pierwszego znaku. Powiem, że i musi być mniejsze od s jeden kropka size. Dlaczego s jeden, a nie s dwa? No tu byłoby to obojętne, no bo w miejscu, w którym jestem, obydwa te wyrażenia mają tą samą długość. Jeśli S jeden ma długość na przykład dziesięć, no to S dwa też ma długość dziesięć. Więc czy ja tu napiszę S jeden size czy S dwa size, to będzie obojętne. Korzystam tutaj z tego, że ostatni znak stringa ma pozycję długość minus jeden. No to jak zrobię i mniejsze od długości, to będzie się wszystko zgadzać. Oczywiście i plus plus, czyli chcę przejechać, że tak powiem, po każdej literce, znak po znaku. Mamy tutaj inkrementację. No i co ja w tej pętli będę robił? W tej pętli będę porównywał dwa odpowiednie znaki z wyrażenia S jeden i S dwa. No to ja tu się zapytam, jeżeli odczytany znaczek z tego wyrażenia S jeden na pozycji i nie będzie tym samym, czyli jest różny od analogicznego znaczka w, tego, w tym wyrażeniu S dwa, Czyli jeśli natrafiłem na jakąś różnicę w tych wyrażeniach, to na pewno te wyrazy czy te wyrażenia nie są takie same. A skoro one nie są takie same, to moja zmienna są równe przyjmie wartość fałsz. Ale to nie wszystko, bo ja przerywam w tym momencie pracę, czyli break. Ja może w komentarzu tutaj napiszę: przerywam pracę, koniec, przerywam. Przerwanie, tak? Znalazłem różnicę, znalazłem odpowiednie znaki, które nie są takie same, no to na pewno te wyrazy nie są takie same. Przerywam pracę, już znam odpowiedź na to pytanie. I to właściwie jest, praktycznie rzecz biorąc, koniec. Zrobimy tutaj jeszcze jedną rzecz, ale najpierw może sobie to uruchomimy. Załóżmy, że wyrażenie S jeden to będzie ma masa, a wyrażenie S dwa mata. Oczywiście, że one mają po cztery znaki, więc formalnie rzecz biorąc mogą być równe. Natomiast nasz program powie, że wyrażenia nie są takie same. Dobrze by było jeszcze, żeby nasz program pokazał, na jakiej pozycji występuje ta różnica, czyli na jakiej pozycji się nie zgadza. No i to możemy zrobić bez problemu. Mianowicie, skoro tutaj przerwałem program w tym miejscu, no to na jakiej pozycji się nie zgadza? Dokładnie na tej, która tutaj jest określona przez zmienną i. Czyli jeśli ja w tym miejscu napiszę mu, pokaż mi teraz, no wyświetlmy jakiś komunikat, nie? Pozycja z błędem. Każę mu wyświetlić wartość zmiennej i, no i może przejść do nowej linii. Proszę, spróbujmy to uruchomić. No, podajmy jeszcze raz to wyrażenie S jeden. Może napiszmy tutaj matematyka, a wyrażenie S dwa napiszemy ma mate. Tutaj dam jakiegoś x-a i dokończę już dobrze atyka. A, T, K. Chyba mi się udało. Te dwa wyrazy mają taki, taką samą długość. Pozycja z błędem cztery, to znaczy, że piąty znak się nie zgadza. No i rzeczywiście na tej pozycji to jest pozycja z numerem cztery, czyli piąty znak. Tu jest M, tu jest X, on mi to pokazał. Dalej nie robi, bo ja to przerwałem. Mam już wynik, wyrażenia nie są takie same. Koniec, działa. Uruchomię program ponownie. Załóżmy, że będzie to wyrażenie, które się nie będzie zgadzać już na pierwszym yy, znaku. Niech tu będzie Ola, a tu niech będzie Ala. Tak? No, pozycja z błędem zero, czyli już pierwszy znak się nie zgadza. Wyrażenia nie są takie same, wszystko się nam tutaj dobrze sprawdza.
Jedna uwaga, mm, mianowicie wczytywanie tych dwóch stringów w ten sposób i w ten sposób w linijce dziewiątej i jedenastej kodu powoduje, że wczytujemy do pierwszej spacji. Gdybyśmy chcieli wczytywać całe wyrażenie ze spacjami, no to oczywiście spróbujmy to zmienić. Można zastosować polecenie getLine. Zresztą sposobów jest więcej. No i pierwszym argumentem niech będzie to polecenie, które było, drugim nazwa zmiennej. To powinno zadziałać i analogicznie wczytam drugą zmienną też za pomocą getLine. Tak jak mówię, to można zrobić też na różne sposoby, ale niech to będzie chociaż jeden sposób, który znamy. I teraz zobaczmy, że jeśli uruchomię ten program, napiszę tutaj Ala ma kota, a drugie wyrażenie to będzie Ala ma, powiedzmy, psa. Żeby się zgadzała ilość znaków, dopiszę jeszcze tutaj wykrzyknik. No to widzimy, że pozycja z błędem pokazuje mi, że jest siedem. Wyrażenia oczywiście nie są takie same. Gdybyśmy to policzyli, to tu jest zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest pozycja tej spacji. No i rzeczywiście na siódmej pozycji tu jest K, czyli ósmy znak, a tu jest P. On mi tą pozycję pokazał. Pozycja z błędem to jest siedem. Dalej nie robi. Przerwałem to, ale już wiem, że te wyrażenia nie są takie same, a o to mi chodziło. Teraz postaram się w naszym kodzie wykorzystać funkcję, czyli przerobimy nasz kod w ten sposób, aby to była funkcja zwracająca wartość logiczną, czyli bool. Załóżmy, że ta nasza funkcja będzie się nazywać czy równe. Jej argumentami będą dwa stringi. Nazwę je sobie W jeden oraz W dwa. Ta funkcja będzie miała jakieś ciało. Spróbujmy to przerobić tak, aby ta funkcja po prostu działała. Wykorzystam ten kod, który już mam, trochę go poprzerabiam, przeniosę sobie ten fragment kodu do mojej funkcji. No i tutaj postarajmy się troszkę to skrócić, zmienić. Oczywiście nie będę mógł tutaj wykorzystać S jeden size, bo takiej zmiennej nie mam. Zamiast tego będzie W jeden i sprawdzam, czy W jeden size to jest to samo co W dwa size. Może ten komentarz już stąd usunę. Podobnie w pętli for, no, zadeklaruję tu jeszcze int i, no bo tego nie mam. Nie będzie S jeden size, tylko W jeden size, no bo takie mam zmienne. Tutaj oczywiście porównaję W jeden na pozycji z numerem i oraz W dwa na pozycji z numerem i. Natomiast myślę, że całość tego właściwie mógłbym sobie stąd wyrzucić. Mógłbym sobie stąd również wyrzucić pewnie ten nawias i w tym momencie ja od razu zwrócę mu fałsz. Tak? Funkcja ma zwrócić tutaj fałsz, no bo to jest sytuacja, w której znalazłem różnicę. Tak? Zwracam fałsz i koniec. Funkcja przerywa działanie. Podobnie tutaj zamiast podstawiać zmienną są równe jako fałsz, po prostu funkcja Zwróci mi wartość fałsz. No i teraz kiedy ona zwróci wartość prawdy? No wtedy, gdy nie zwróci fałszu, to znaczy po prostu ja tutaj napiszę zwróć e, prawdę. I teraz pamiętajmy, że jeżeli w którymś z momentów, to znaczy albo w tym momencie zwróci mi fałsz, albo w tym momencie zwróci mi fałsz, to funkcja kończy działanie i w ogóle do tego miejsca nie dotrze. Natomiast jeżeli dotrzemy do tego miejsca, to znaczy, że nie znaleźliśmy po drodze żadnego momentu, w którym, który decydowałby o tym, że te wyrażenia są różne. No zobaczmy, czy to działa w ogóle, gdzie ja to mogę teraz wywołać. Oczywiście mogę wywołać tutaj, bo to jest miejsce, w którym decyduję, jaki komunikat się pojawi. I zamiast sprawdzać wartość tej zmiennej są równe, którą właściwie mogę już z programu wyrzucić, to ja tutaj wywołam naszą funkcję, ona się nazywa czy równe. Wywołam dla parametrów aktualnych, te parametry aktualne to są zmienne S jeden oraz S dwa u mnie. No i teraz, jeśli to wszystko jest dobrze napisane, no to w tym, w tym miejscu zwróci się albo prawda, albo fałsz, no bo to zwraca nasza funkcja, ona jest wartością logiczną, ta y, zwracana wartość, więc w tym miejscu będę miał albo prawdę, albo fałsz. I teraz jeżeli to będzie prawdą, no to wyświetli się, że wyrażenia są takie same. W przeciwnym wypadku, czyli jeżeli będzie fałszem, wyświetli się wyrażenia nie są takie same. Spróbujmy to wytestować, zobaczymy, czy ta funkcja będzie działać. Najpierw weźmy wyrażenia, które są tej samej długości. No nie wiem, niech to będzie waga i no waga. Tak, wyrażenia są takie same. No to testujmy dalej, uruchamiam to jeszcze raz. Dajmy sobie mata i matematyka. Matematyka. Oczywiście tutaj już na samym starcie widzimy, że to nie są takie same wyrazy. Wystarczy, że on porównał sobie ich długości. No i weźmy jeszcze raz, weźmy dwa wyrażenia. Niech to będzie ta matematyka, a drugie wyrażenie będzie miało tyle samo znaków, tylko no jakieś inne. Niech to się nazywa mat i tutaj zrobię, nie wiem, same xy do końca, tak żeby długości się zgadzały. Widzimy, że wyrażenia nie są takie same. No, nie pokazuje nam pozycji, na której jest ta różnica, ale no, tak zrobiłem funkcję. Tak przerobiłem w ten sposób funkcję. Mamy przetestowane, funkcja działa. I na tym chyba byśmy skończyli tą, powiedzmy, drugą wersję. W tym miejscu również film się kończy. Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do własnego kodowania, do własnych eksperymentów. Próbujcie, kodujcie. Powodzenia.